In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Hej, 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 hej! Witam was ZygfrydQ, Lidia i... A no właśnie, pies. No tak, pies gej! Ahahaha. Albo w sumie to może być suczka. Co prawda nie mam opcji zoomowania w łuku, czy tam przybliżania widoku, więc nie mam możliwości sprawdzić, więc pozwólcie, że nadal będę psa nazywał gejem. Jak to się stało, że pies żyje? Ano, postanowiłem, że na wasze usilne prośby wedrę się do twierdzy, nauczyłem się specjalnego czaru wskrzeszenia umarłych zwierząt oraz przywrócę go do życia. Kosztowało mnie to wiele walki. Musiałem zmierzyć się z hordami w nieumarłych w zaświatach, a żeby go wyciągnąć stamtąd, prawie jak w filmie Konstantin, gdy świat zatrzymał się na ułamek sekundy, podczas gdy ja godzinami przemierzałem zaświaty. No. A tak naprawdę to Emilka napisała mi w komentarzach, że pies ma żyć i kropka. W związku z czym musiałem wczytać wcześniejszego save'a. Ja wiem, wersja ze wskrzeszaniem go z zaświatów i tak dalej była o wiele fajniejsza. Więc może trzymajmy się tejże wersji. Widzę jakąś chatkę. Czy interesuje nas ta chatka? Ponieważ nie jest zaznaczona na mapie, jak najbardziej nas interesuje. Trzeba ją chociażby odkryć. Jak dowiem się, jak się nazywa, to wtedy zdecyduję, czy mnie interesuje. Lidio, ja cię obronię. U. Cios krytyczny bezpański pies jeski. Myślałem, że zabiję tego idiotę. Teraz będę się chyba często robić save'y, bo naprawdę. Swoją drogą nie, żebym się nabijał, ale mam wrażenie, że Emila mniej by się przejęła śmiercią Lidii niż tego psa. <laughs> Ciekawe czemu, prawda? No, halo? Komnata czujnych. Aha. Brzmi pasjonująco. Kto to jest? Strażniczka.
Jak się czujesz?
Ulecz mnie, tak!
Niechaj światło Stendara zmaże twe troski.
Wspaniale, nie wiem, o co chodzi, ale...
Niech Stendarr będzie z tobą.
Stender. Brzmi znajomo. Znaczy, gdzieś już słyszałem jakąś podobną nazwę, nieważne. Idziemy dalej. Odkryć odpowiednie miasto. Potem zrobimy questa. Co do mojej podatności na wpływy Emilki, no cóż, jeśli któryś z was, albo kto z was już jest w tym wieku, się kiedyś ożeni, to będziecie wiedzieć, jaki wpływ może mieć kobieta na swojego faceta. Haha. No, pomijając fakt oczywiście, że jestem pantoflarzem, nie? <laughs> Trochę zboczyłem z kursu.
Ale tu widzę coś ładnego i dużego, więc tu pójdziemy. Jakieś kaplice czy coś? Ho, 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 duże. Co to chciałem jeszcze? Aha, tak, potem pójdziemy sobie do questa. O, ten pan chyba nie ma przyjaznych zamiarów.
Nie trzeba było tu przyłazić.
Bandyta zbira, ale szczerze mówiąc widzę, że coś mi zaczęła gra przycinać, co mnie wcale nie cieszy. To niestety nie jest wspaniale. Jejku, psie, już się wystraszyłem, że to jego zwłoki, nie? Aha, czyli jak patrzę w tamtą stronę, to mi przycina. I dobrze, to znaczy, że może niekoniecznie tam się wybiorę. Ale co to ja mówiłem?
Nie ujdziesz ze Skyrim z życiem!
Tak. Teraz zamierzam, znaczy później zamierzam pójść
Chcesz dziś umrzeć?
za questem. Oj, oj, oj.
Fus?
Za questem tym, co mam w ramach smoków, czyli to jest chyba w ramach głównej linii fabularnej.
Nie ujdziesz stąd z życiem!
I co jeszcze? Aha, i chciałem was spytać, czy macie jakiś plan co do ilości odcinków, jaką byśmy mieli razem nagrać? Czy chcecie, żebym nagrywał aż, nie wiem, aż skończę główną linię fabularną, albo konkretną ilość odcinków, załóżmy tam 40, 50 czy ileś. Moment, gdzie się Lidia i pies podzieli? Aha. Zaraz, zaraz, Lidia jest tu, a pies? Kundlu, nie rób mi tego. Bezpan cię wzywa. Jeśli tu gdzieś leżą zaraz jego zwłoki, to zginie. Znaczy w sumie i tak zginiesz, dobra. <clears throat> Tak, w każdym razie do tematu, tak jak mówiłem, czy macie jakiś pomysł, ile odcinków mojego uganiania się po Skyrim chcecie obejrzeć? Ja przyznam, jeszcze się nad tym nie zastanawiałem. Pomyślałem, że najpierw was pytam o zdanie, potem się będę nad tym zastanawiał. Jaka jest moja opinia w tej kwestii. Zobaczę, co wy będziecie mówić. Czy chcecie właśnie konkretną ilość questów, albo właśnie o konkretna ilość questów, albo konkretna ilość odcinków. O, jest! Jejku, głupi pies. A może po prostu całą linię fabularną główną, albo i nie wiem, całą grę nawet. Oj, to by chyba zajęło za dużo, to może nie przesadzajmy. Tych artefakty. No, się może przydać. No, w każdym razie chyba już powiedziałem wszystko, co chciałem na temat ilości odcinków i bla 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 i bla bla.
Więc możemy wrócić do naszego grania. Upieczmy coś, dobrze. Czy mogę coś upiec? Czy widzicie to, co ja, że mój bohater właśnie stanął w ogniu? <laughs> No tak. Bugi, bugi i jeszcze raz bugi. Potem ktoś mówi, że Boga nie ma. Boga, nie wiem, czy Bóg jest, ale bugi na pewno. <laughs> Tak, tym durnym żartem zakrawającym na żart religijny. Aczkolwiek chyba nie do końca, bo to bardziej żart słowny, językowy niż religijny. Dobra, co tam. Zakończymy moje głupie poczucie humoru. Sprawdzimy, co jest na górze, a potem pójdziemy do tamtych drzwi. Tak. Miałem plan pójść gdzieś tam i znowu idę gdzieś indziej. No ale to całe ja. Dobrze, że w tej grze nie ma profesji łazik, bo już dawno bym ją dostał z automatu od gry. Noż, kurczę. Oj, o, aha, i o, to tutaj mogę, albo nie, czekajcie, moment, zaraz coś sprawdzimy. Bo pamiętam, że coś zrobiłem, tylko teraz nie pamiętam, czy to zrobiłem po uratowaniu psa, czy przed jego uratowaniem. I gdzie jest mój piękny łuk? Szklany łuk. O, jak widzicie, mój szklany łuk posiada obrażenia od ognia. A, jak fajnie. To oznacza, że ten, w kogo strzelę z łuku, będzie się kopcił. Nie wiem, czy po nim to widać. O, błyszczy się tak czerwonawo, bardzo fajnie. Ktoś mi tam zalecał, żebym się pobawił czarami. Proszę bardzo, mówisz, masz. <clears throat> Jest troll. <laughs> Nie wiem, jaki troll. Nie wiem, skąd wyczasnąłem tego trolla. <laughs> Jest łuk zaczarowany. I idziemy sobie dalej do, nie wiem, jakiejś tam ruiny na M. <clears throat> Jest troll. Nieważne, dobra. Potem jak zrobię lepszy łuk, to mam nadzieję do tej pory lepszy czar, to będę też... Ups. Teraz musimy się poskradać troszkę. Tu powinno być trochę dwemerskiego złomu. Problem polega na tym, że ja za cholerę nie pamiętam, które fragmenty tego złomu można przerobić na krasnoludzki metal. Dwemerski tryb chyba nie. Ale w tych pająkach zawsze coś ciekawego można znaleźć. Tam chyba kogoś słyszałem. Ale mogłem mieć omamy. Ametyst to chyba nie, to nie. Olej jest do miksturek.
To dopiero prawdziwi artyści.
<clears throat>
Bez ostrej gry, tylko zgarniasz i zmiatasz.
A jednak ktoś tu jest.
Nie brzmi to jednak zbyt zachęcająco.
Niech któreś drgnie. O, fuck! Spartoliłem sprawę. Płoń! No nie, jeszcze nie trafiłem w dziada. Swoją drogą... O, tak propos, mogę wam opowiedzieć, co mnie śmiesznego spotkało, jak chciałem odzyskać psa. Czytałem wcześniejszego save'a. Bandyci nagle jakby się chcieli zrewanżować za poprzednie. Byli niesamowicie silni. To znaczy, zabili mnie tam kilka razy. W tym raz zabiła mnie Lidia. Nie wiem, jak to jest możliwe, nie pytajcie mnie. Po prostu nie było koło mnie bandyty, a Lidia zrobiła zamach toporem i mnie nie było też. <laughs> Nie wiem, czym ja jej zawiniłem. Może chciała się odgryźć za to nazywanie ją mułem czy coś. Nie wiem. O. Dobra, to... Drugą ciekawostkę wam powiem za chwilkę. Tak, druga ciekawostka jest taka, że podczas jednej z walk szczeliłem psu w oko. Przez przypadek skoczył akurat na bandytę, do którego ja strzelałem. Co ciekawe, pies nie zginął. I wesoło sobie biegał z tą strzałą w oku. <laughs> Wyglądało to co najmniej zabawnie. Aczkolwiek potem i tak zostałem zabity, więc nie musicie uświadczyć tego jakże ciekawego widoku. Nie wiem, czy to było dla was w sumie wesołe, czy przykre. Dla mnie był to widok co najmniej zabawny, tym bardziej, że po całej walce, znaczy nie po całej walce, tylko tam, no, zanim dotarłem do następnych przeciwników, pies wyglądał się całkiem zadowolony i nieświadomy faktu, że ma w oku strzałę. <laughs> O, o. Ci panowie wydają się troszkę no czarodziejscy w sumie, dobra. <laughs> Mam dzisiaj problemy, bo z wysławianiem się. Ale nie każdego dnia słowotwórczość ludzka musi być na wysokim poziomie. O, Lidia. O, dzień dobry. Cio, będziemy go bić. O masz. O masz. Dobra, pies go chyba mocniej gryzie niż ja go biję z tego łuku. Widzę, że niestety ładunki w tymże łuku kończą się stosunkowo szybko. Cóż, podczas dodawania czaru tego, żeby to płonęli moi przeciwnicy, miałem do wyboru, czy ładunków mają być dużo, czy mają zadawać silne obrażenia. Oczywiście logicznie patrząc stwierdziłem, że silne obrażenia będą lepsze. Nie mogę wyjąć nic z tej zupy. Aha, zauważyliście, że przez garnek prześwituje kawałek deski? Ale głupie.
Dobra. Mam nadzieję, że nie ominąłem teraz czegoś, o czym mówiłem, bo jeśli tak, to zapomniałem, o czym mówiłem przed chwilą. <laughs> Nie przejmujcie się. A, wziąłem wiadro, super. Tak, wiem, pewnie chodzi akurat o to, że mówiłem o słowotwórstwie, więc nie ma się czym przejmować. Nie wiem, czy wy to widzicie, czy nie, ale ja tu widzę tylko cienie przedmiotów. Tu jest mikstura. O, pojawiły się przedmioty, nie wiem. Czasami błędy w tej grze są przezabawne. A to dodaje tylko więcej fanu tak zwanego. Więcej zabawy, wesołości i w ogóle, i w ogóle. I co ja mam stąd wyrzucić? Tak. Rdzeń energetyczny. No, teoretycznie mógłbym walić, z drugiej strony jest trochę warty, więc może chwilowo go przechowamy, zobaczymy, co to da. Ale wiadro nie jest mi z pewnością do niczego potrzebne. Dobrze, chodźmy dalej. Skoro już się bawię w łucznika, to mogę sobie postrzelać drzwi. Aha, tym kluczykiem je otwarłem. Dobrze, to bardzo dobrze. Rzekłbym, że wręcz nawet wspaniale. Są jakieś kamienne łoża, krzesła, tryby, olej, miksturki, pająk. Złom. Mi się wydaje, że złom akurat mogę przerobić, przetopić. Tu do was pytanko, czy nie wiecie, czy gdzieś tutaj może nie ma jakiejś listy, co ja mogę przetapiać albo coś takiego? No bo wiem, że mógłbym gdzieś to sprawdzić w internecie, ale mi chodzi tak na bieżąco, żebym mógł bez wychodzenia z gry sobie zobaczyć, że przetapiać na przykład mogę to i to i to. Czy ja tu zajrzałem? Tak, tu był garnek. No jeśli nie, no to trudno. Może kiedyś się pokuszę o spisanie tego na karteczkę, ale bardziej prawdopodobne jest to, że po prostu będę zawsze na czuja to robił. <laughs> Dobrze, tutaj to pytanie teraz, czy ja mogę ten metal przetopić? Nie wiem. Kurczę, biorąc pod uwagę jego ciężar, to pewnie mogę, bo pewnie tylko te najcięższe rzeczy mogę, żebym musiał się nadźwigać jak głupi. No plusem jest tego, że taki jeden kawałek można przetopić tam chyba na 4 czy 5 sztabek. Uuu, tam się ktoś bije. Może niech oni to rozwiążą między sobą. A. O, jeden strażnik padł. Krasnoludzka sfera. Czemu taka dziwna nazwa? Dobra, ale tam chyba ktoś jeszcze strzelał. Płoń, tu jeszcze gdzieś widziałem lecące strzały. O, jest! Już myślałem, że mam jakieś zwidy. Patrzcie, cwaniaki, jak się poustawiali. O, ty żyjesz! Jak śmiesz. Bierz ją, piesku. Mam pomysł, nazwiemy tego psa Bezpan. Co prawda ja powinienem się nazwać Bezpan.
<laughs> Mówiłem coś na temat wbijania mu dziwnych... Czy na temat wbicia mu strzały. No to macie dowód, przez przypadek wbiłem mu strzałę w ucho. O, jak szybko zniknęła. Dziwne. No trudno. Jak ktoś nie widział, musi cofnąć troszkę filmik i zapauzować sobie. Złom. Wydaje mi się, że złom może, tylko pytanie, czy kto był przegięty? Pogięty, jasny gwint. Co ja mam dziś z tym wyrażaniem się? Słownictwo moje jest naprawdę karygodne. Znaczy nie słownictwo, że źle brzydko mówię, tylko że mówię nieskładnie, nieprawidłowo i w ogóle nie tak, jak powinien normalny człowiek. <laughs> Dobra, nieważne. Tutaj gdzieś jeszcze powinno coś być. Tak, sztabka orichalkum. Nadal nie wiem, jak to się wymawia, szczerze mówiąc, guzik mnie to obchodzi. Dla mnie to jest orichalkum i kojarzy mi się z kalcjum. Ale to nic. Zwiedzamy dalej. Ktoś mi kiedyś gdzieś tam mówił, że ominąłem jakieś krasnoludzkie skrzynie, bo one się stapiają z tłem. Bardzo prawdopodobne. Nie będę z tego powodu płakał. O! Jest, myślałem, że to mnie kopnęło. <laughs> Już się zastanawiam, co do diabła, nie? Łoń, ty brzydki pająku, zostaw mojego psa. A tak, mówiłem chyba coś o nazywaniu tego psa. Proponuję nazwać go Bezpan, ponieważ bezpański pies. A ja się nie nazywam Bezpan, więc to jest chyba jedyne sensowne rozwiązanie wyjście z tej sytuacji. Zobaczcie, ja tu na coś nadepnąłem? Nie, wydawało mi się. No jak czy siak, co sądzicie o takim imieniu dla psa? Bezpan. Może kiedyś, może spytamy Milki, czy jak kupimy sobie wreszcie psa, bo mamy w planach, to czy możemy nazwać go Bezpan? Taki ciekawy pomysł. Ojejku. Na szczęście robotnik to raczej słaby. No. Bezpan byłby na cześć tego bezpańskiego psa. Ja tu nie widzę nic ciekawego. Kurczę, zwiedzam i zwiedzam i na razie sam złom. I to dosłownie dwemerski złom. O, tam coś jest. Open the krata. <laughs> Żartuję. Ojej. Jaki brzydki pan. Aczkolwiek takim bym nie pogardził na przykład, żeby za mną też biegał razem z Lidią i Bezpankiem. Bezpanem? Bezpankiem? Jak to powinno mówić? Tak bardziej zdrobniale? Czy tak? Czy to jest dorosły bezpan, czy mały bezpanek? Kuciu.
Chyba się nie chcę bawić. No trudno. Co my tu mamy dalej? Pocieszam się, że te roboty nie wydają się należeć do najsilniejszych. O, jaka ładna kulka! O, to z tej kulki wychodzi, ale bajer ty. Gdzie się schował? Zostaw mojego bezpana, ty brzydalu. Słyszałem coś tu. Jeszcze jeden. Krasnoludzka sfera. Skąd ta nazwa? Może sfera? Dlatego, że kula taka to sfera w sumie. I on z tej kulki wychodzi. To by miało sens. Jakieś płyty. O, klejnoty duszy nie są złe. Jakieś płyty, pogięty złom. Zobaczmy, czy to to. Wydaje mi się, że to złom właśnie pogięty można przerobić. Mam nadzieję, że się nie mylę. O! Jakiś tłok, a myślałem, że to jakiś brzydal idzie. Aha, tu coś się otwarło, dobra. Uuu. Jakie ładne. Dobrze. Znaczy, to będzie jakaś pseudologiczna zagadka z dźwigniami? O. Sorry. Ha! No psie! To jest super pies. A co, czemu się nic nie otworzyło? Ale zobaczmy, co się teraz stanie. Coś się stało? Coś się otwarło? Nie. Dobrze, patrzmy jeszcze raz, co ta dźwignia daje. No. Ta dźwignia daje koniec czasu. A, tam się otwarło. Dobra, no to trzeba wrócić. Zaraz się to nagranie skończy. Znaczy zaraz skończymy nagrywanie, ale chcę najpierw tutaj, żeby nie było, że nie umiem i się poddaję czy coś. A, wszystko się potwierało. No i widzicie, rozwiązałem tą jakże łatwą zagadkę logiczną. No, ale w końcu nie jest gra logiczna, to jest gra bardziej taka przygodowa. Nie, że z serii przygodówki, tylko przygodówka, tylko przygodowa gra, że się przygody robi. Głębiny Mzinha left, czyli Mzinha po lewej, tak? Bo left to po angielsku lewo. A więc Mzinha left zwiedzimy w następnym odcinku, znaczy głębia Mzinha left zwiedzimy w następnym odcinku. Zapraszam was do komentowania i trzymajcie się do następnego. Hej!